W wykonaniu sędziego ringowego, po prostu sprawdzenie wyposażenia zawodniczek to jest. I zaczyna się pierwsze starcie. W narożniku czerwonym Patrycja Pawlak, B K S Chorzów. W narożniku niebieskim Oksana Mykhalchuk, Nietiszyn z Ukrainy. Obydwie zawodniczki z normalnej pozycji, czyli wiodącą ręką wysuniętą do przodu jest lewa ręka. Na razie akcje takie więcej rozpoznawcze, tak z jednej, jak i z drugiej strony. Punktacja tej walki, punktacja tego, tych mistrzostw jest elektroniczna. Jeden sędzia ringowy, trzech sędziów punktowych. I żeby cios został zaliczony, minimum dwóch sędziów punktowych w ciągu jednej sekundy musi wykazać się refleksem i zaliczyć cios. No tutaj zawodniczka z Ukrainy stara się prowadzić pojedynek z dystansu długim lewym, poparte prawymi ciosami z prawej ręki. Nasza zawodniczka Patrycja Pawlak troszeczkę ma właśnie problemy z przełamaniem właśnie tego dystansu, wejście do półdystansu, gdzie po prostu mogłaby zadać swoje ciosy, które sędziowie mogliby wypunktować. Skończyła się pierwsza runda. Na ile skuteczne były rady trenera z Gorzowa. Kadetki mogą mieć maksymalnie szesnaście lat i, i tutaj jeszcze poziom wyszkolenia tych zawodniczek na pewno pozostawia jeszcze dużo do życzenia. Są to ciosy takie, powiedzmy sobie, zadane więcej z, z samego takiego po, pobudzenia i, i, i te ciosy po prostu są szybkie, ale, ale one nie, w większości nie trafiają i nie osiągają zamierzonego celu. Zawodniczki obydwie raczej tutaj stawiają na atak. No teraz prawy cios, który powinien być zaliczony dla naszej zawodniczki. Dosięgnął Ukrainkę. No, piękny prawy z dołu, poparty lewym sierpem na górę. No, nasza zawodniczka troszkę, prawda, jest bezradna wobec przewagi w zasięgu rąk zawodniczki z Ukrainy. Ambicją owszem, ale, ale niestety umiejętnościami jeszcze zawodniczka przewyższa naszą zawodniczkę i obraz tej, tego pojedynku. Runda trzecia, decydująca i ostatnia runda. No to, co wcześniej mówiłem, zawodniczka z Ukrainy po prostu no, boksuje bardziej w linii. Te ciosy są raz, że znowu piękny prawy Ukrainki. Po prostu te ciosy zawodniczki Ukrainy wyprowadzane są w linii bardzo wąziutko. No nasza zawodniczka stara się w jakiś sposób jeszcze odwrócić losy tego pojedynku, no ale niestety wydaje mi się, że troszeczkę jest słabiej wyszkolona technicznie, a w szczególności znów długi lewy prosty wyprzedza i kolejny lewy. No w zasadzie ten lewy jest barierą nie do przebycia przez Patrycję Pawlak.
I kolejne ciosy, które sędziowie powinni zaliczyć zawodniczce z Ukrainy. Myślę, że Oksana Mykhalchuk jeszcze chce udokumentować swoją przewagę, zaciekle finiszując oczywiście ciosami prostymi z dystansu. Koniec pojedynku. Za momencik poznamy werdykt.
Kilogramów wśród kadetek. Przypomnę
Momencik, będzie ogłoszenie werdyktu.
stosunkiem głosów dwanaście do jeden zwycięża Oksana Mykhalchuk, Ukraina.
No tak jak mówiłem, dwanaście do jednego zwycięstwo zawodniczki z Ukrainy. No tam można było zaliczyć jeszcze parę ciosów naszej zawodniczce, ale